Słuchajcie, co tutaj się dzieje. Już prawie jest nas trzydzieści tysięcy. Małymi kroczkami zbliżamy się do trzech dych. Dla jednych to mało, dla innych dużo. Dla mnie to jest naprawdę zadowalająca liczba i jestem bardzo zadowolony z tego, że tak chętnie subskrybujecie, lajkujecie i komentujecie. Dlatego dziś postanowiłem dodać coś nietypowego, coś czego jeszcze nie było na moim kanale, a mianowicie sztuczki karciane. Będzie to prosta, ale mam nadzieję ciekawa sztuczka karciana, której jest się bardzo, bardzo prosto nauczyć. Chodzi o króla, jego cztery córki i czterech kawalerów. Jeśli nie znasz tej sztuczki, to za chwilę ją pokażę, a w międzyczasie pochwalę się Wam czymś, co znalazłem w swoim mieszkaniu, a mianowicie rosyjskie karty. Nie mam pojęcia, skąd one się wzięły, ale są całkiem fajne. Witam Was serdecznie na moim łóżku. Dziś posłuży nam to łóżko jako miejsce do pokazania sztuczki. Sztuczki, która mam nadzieję wywoła efekt wow i wielki uśmiech na twarzach wszystkich tych, którzy tej sztuczki nie znali. Być może znasz tę sztuczkę, bo ona jest stara jak świat. Pokazał mi ją dawno, dawno temu mój tata, a gdy mówię dawno temu, mam na myśli wczesne lata dziewięćdziesiąte, kiedy pewnie większości z Was nie było jeszcze na świecie. Ale do rzeczy. Spróbuję Wam pokazać tę sztuczkę bez żadnych cięć, bez manipulacji obrazem, ale gdy później powiem Wam, na czym polega sekret tej zabawy, to prawdopodobnie i tak nie będziecie mogli uwierzyć, że jest to aż tak proste. A zatem przejdźmy do rzeczy. Wystarczy mieć takie cztery, właściwie z królem pięć zestawów przygotowanych kart. Czyli cztery jopki to są rosyjskie karty, więc ten jopek wygląda tak nieco inaczej. Tak samo zresztą jak dama. Mamy tutaj rosyjskie D. No i as już jest kompletnie inny niż ten, który zwy-, zwykliśmy my znać w naszych kartach. Dziesiątki są takie same i król wygląda całkiem podobnie. Do tej sztuczki jest przygotowana taka ciekawa historia, trochę taka miłosna, romantyczna. Zaczynamy naszą opowieść od tego, że był sobie król, który miał cztery piękne córki. I do tych córek pewnego dnia przyjechało czterech przystojnych kawalerów. Było, był bal, była impreza, było hucznie, ale gdy nastała noc, król postanowił, że ustawi w pokojach po dwie córki i dwóch kawalerów. Wiecie, bo to były porządne damy i król musiał o nie dbać.
Żeby ich dobrze przypilnować, pozamykał pokój na kłódki, czyli dziesiątki nam tutaj symbolizują kłódki. I jakby jeszcze tego było mało, przy każdym pokoju postawił po jednym wartowniku. I teraz dzieje się cała magia, bo wszyscy poszli spać. I w tym momencie sztuczki zbieracie wszystkie kubki kart i uwaga, uwaga, dajecie widzowi, aby przesunął połowę z tych kart. Może to być połowa, może to być na przykład taka część, a mogą to być nawet dwie karty. To nie jest zbyt istotne. Zobaczcie, przesuwam o taką część i przekładam ją na dół. I teraz rozkładamy te karty ponownie. Król wstał i postanowił zrobić obchód po swoim zamku. Zobaczył pierwszy pokój, a tam niespodzianka, dwóch kawalerów i dwie córki. Sprawdził drugi pokój, a tam cztery popsute kłódki. W kolejnym pokoju zobaczył czterech pijanych wartowników. I jak nie trudno się domyśleć, w ostatnim pokoju także były dwie córki i dwóch kawalerów. Moim zdaniem sztuczka ciekawa, efektowna, a teraz na czym polega cały sekret tej zabawy? Otóż tak naprawdę nie ma żadnego sekretu i to nie jest trollowanie. Możecie teraz wziąć talię kart, możecie wybrać ten sam zestaw, który ja przed chwilą Wam przedstawiłem i możecie spróbować tej sztuczki samodzielnie. Jeśli nie wierzycie, pokażę Wam ją jeszcze raz, już teraz w takiej szybszej wersji. Czyli mamy dwie córki, dwóch kawalerów w pokoju, dwóch kawalerów i dwie córki i to też nie jest istotne, czy one są obok siebie, czy na przykład przeciwstawnie. Nie ma to większego znaczenia. Do każdej tej pary dajecie po dziesiątce, czyli po kłódce w naszej historii i po asie, czyli po wartowniku. Gdy sobie wszystko poskładamy i pozbieramy, a następnie damy naszemu widzowi do przesunięcia, a on na przykład będzie chciał być cwany i przesunie tylko dwie karty. Patrzcie, dwie karty. I zobaczcie, znowu magia.
Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać, a jeśli nie wiecie, jak działa ta sztuczka, to wyjaśnienie jest w matematyce. Być może ktoś z Was jest na tyle sprytny, żeby wytłumaczyć, jak działa ta sztuczka. Natomiast jestem pewien, że gdy pokażecie ją swoim znajomym i jeśli oni wcześniej nie słyszeli o tej sztuczce, to na pewno opadnie im szczęka. Mam nadzieję, że spodobała Ci się ta sztuczka. Możesz się jej łatwo nauczyć, zaskoczyć rodzinę, znajomych i tak dalej. A jeśli chcesz zostać ze mną nieco dłużej, to pamiętaj, że wystarczy tylko zasubskrybować. Przybywa nas coraz więcej i będą coraz to ciekawsze ciekawostki, rzeczy związane z nauką, zagadki i wiele, wiele innych rozwojowych rzeczy. Na dziś to tyle. Pozdrawiam serdecznie.